Wyobraźnia jest jedną z najpotężniejszych sił, jakimi dysponujemy, zdolną kształtować naszą rzeczywistość i powołać do istnienia to, czego najbardziej pragniemy. Jednak ta nadzwyczajna zdolność jest często zaniedbywana lub niewykorzystywana przez większość ludzi. Kluczem do odkrycia tego potencjału jest zrozumienie i zastosowanie pewnych technik, które pozwalają wyobraźni działać jako aktywnej sile kreacyjnej w naszym życiu. Pierwszym krokiem jest całkowita jasność co do tego, czego rzeczywiście pragniemy osiągnąć. Nie wystarczy mieć mglistego pragnienia czy abstrakcyjnej idei. Kluczowe jest precyzyjne zdefiniowanie upragnionego celu. Dopiero gdy będziemy mieli głębokie i szczegółowe zrozumienie tego, czego szukamy, będziemy mogli zacząć skutecznie pracować z wyobraźnią. Gdy cel zostanie ustalony, musimy zbudować żywą i kompletną mentalną reprezentację tego, czego chcemy doświadczyć, gdy nasze pragnienie stanie się rzeczywistością. Jeśli tęsknimy za nowym domem, musimy sobie wyobrazić każdy szczegół tej wymarzonej rezydencji, od architektury po meble i dekoracje. Powinniśmy wyobrazić sobie spacerowanie po tych pokojach, dotykanie różnych materiałów i faktur, obserwowanie otaczających nas kolorów i kształtów. Ta szczegółowa wizualizacja powinna być praktykowana regularnie, zwłaszcza przed zaśnięciem, gdy nasz umysł jest bardziej otwarty. Zbliżając się do snu, powinniśmy całkowicie zanurzyć się w wyobrażonej sytuacji, jakbyśmy już doświadczali tej upragnionej rzeczywistości. To w tym stanie półświadomości nasza intencja najgłębiej zakorzenia się w naszym jestestwie. Kluczem jest wytrwanie w tej praktyce, odmawiając porzucenia stanu już osiągniętego pragnienia. Powinniśmy pozwolić, aby to poczucie spełnienia pozostało w nas, nawet gdy nasz rozumowy umysł i zmysły zdają się temu przeczyć. To właśnie ta wytrwałość ostatecznie pozwoli naszej wyobraźni ukształtować zewnętrzną rzeczywistość. Potężnym przykładem tego podejścia może być historia mężczyzny, który pragnął spędzić zimę w domu swojego ojca na Barbadosie. Postępując zgodnie z radami przyjaciela, przez miesiąc wyobrażał sobie siebie śpiącego w tym domu na Barbadosie. Pod koniec tego okresu jego rodzina wysłała mu zaproszenie na spędzenie zimy tam i wyjechał w grudniu tego roku, udowadniając moc tej techniki. Oprócz wyobrażania sobie naszych pragnień jako już zrealizowanych, możemy również użyć wyobraźni, aby zrewidować i przepisać nieprzyjemne lub rozczarowujące sytuacje z naszego codziennego życia.
Jeśli na przykład otrzymamy list z złymi wieściami, możemy mentalnie odtworzyć ten list z treścią, którą chcielibyśmy otrzymać. Lub jeśli nie otrzymaliśmy oczekiwanego listu, możemy go szczegółowo wyobrazić, aż jego obecność stanie się niemal namacalna. Znamienna historia ilustruje skuteczność tej techniki rewizji. Pewna kobieta, która została zmuszona do oddalenia się od córki i wnuka przez 2 lata, zdecydowała się po usłyszeniu o rewizji przez 7 kolejnych nocy wyobrażać sobie czułe listy od nich. 8 dnia otrzymała prawdziwe listy bardzo podobne do tych, które wizualizowała mentalnie. Praktyka rewizji może być również stosowana do zdrowia fizycznego. Jeśli jesteśmy chorzy lub okaleczeni, możemy wyobrażać sobie przyjaciół obserwujących nas z wyrazami sugerującymi, że wyglądamy świetnie, odpowiadając, że nigdy nie czuliśmy się lepiej. Powtarzając te przejrzane sceny z intensywnością i żywością, przygotowujemy drogę, aby zamanifestowały się w zewnętrznej rzeczywistości. Sekret kryjący się za wszystkimi tymi technikami jest ten sam. Wytrwać w wyobraźni skoncentrowanej na uczuciu, że pragnienie już się spełniło. To całkowite zanurzenie się w pożądanym stanie ostatecznie je urzeczywistnia. Jak powiedział wielki poeta William Blake, we własnej piersi nosisz swoje niebo i ziemię i wszystko, co kontemplujesz. Choć wydaje się na zewnątrz, jest wewnątrz, w twojej wyobraźni, której ten świat śmiertelności jest tylko cieniem. W miarę jak zaczynamy eksplorować i opanowywać moc naszej wyobraźni, przestajemy być biernymi obserwatorami naszej rzeczywistości, a stajemy się aktywnymi kreatorami własnych doświadczeń. Nie zadowalamy się już rolami i ograniczeniami, które kiedyś akceptowaliśmy. Wraz z postępami w opanowywaniu mocy wyobraźni przestajemy być biernymi obserwatorami własnej rzeczywistości, a stajemy się jej aktywnymi kreatorami. Nie zadowalamy się już rolami i ograniczeniami, które wcześniej akceptowaliśmy, lecz wzbijamy się na nowy poziom wolności i obfitości. Jednak często wahamy się przed postrzeganiem siebie jako szlachetnych i ważnych jednostek, pewnych swego wkładu w świat. Mamy tendencję do opierania się wszystkiemu, co mogłoby nas wyrwać z iluzorycznej strefy komfortu. Lecz gdy pokonamy ten odruch i w pełni przyjmiemy moc naszej kreatywnej wyobraźni, odkryjemy starożytną mądrość przekazywaną na przestrzeni dziejów za pośrednictwem symbolicznych opowieści. Wyobraźnia łączy nas wewnętrznie z królestwem nieskończonych możliwości, światem stanów istniejących w teraźniejszości jako potencjały czekające na zmaterializowanie się. Istnieje głęboka różnica między zwykłym myśleniem o tym, czego pragniemy, a myśleniem z perspektywy już osiągniętego celu. Kiedy przyjmujemy ten drugi punkt widzenia, nasza wyobraźnia staje się prawdziwie kreacyjną siłą.
Nie wahajcie się więc wprowadzić w życie tej potężnej zdolności. Precyzyjnie określcie, czego pragniecie, szczegółowo to zwizualizujcie, wytrwale pozostawajcie w uczuciu spełnienia i pozwólcie swojej wyobraźni kształtować wasze codzienne doświadczenia. Obfity i pełny świat, którego tęsknimy, nie jest odległy, lecz czai się tuż obok, oczekując, aż powołamy go do istnienia dzięki biegłemu wykorzystaniu naszej kreacyjnej wyobraźni. Obejmijmy ten nadzwyczajny dar i stańmy się prawdziwymi współtwórcami własnej drogi w tym życiu. Kluczem do udanej manifestacji jest wytrwała wyobraźnia skoncentrowana na uczuciu spełnionego pragnienia. Jest to jedyny sposób na urzeczywistnienie naszych zamiarów. Na każdym etapie postępu ludzkości świadoma i dobrowolna praca wyobraźni odgrywała kluczową rolę. Dlatego poeci, tacy jak wielki William Blake, nieustannie podkreślali znaczenie kontrolowanej i żywej wyobraźni. Jak Blake wyraził to z wyczuciem: we własnej piersi nosisz swoje niebo i ziemię i wszystko, co kontemplujesz, choć wydaje się na zewnątrz, jest wewnątrz, w twojej wyobraźni, której ten świat śmiertelności jest tylko cieniem. Zachęcam was do wypróbowania tego osobiście, a wtedy zrozumiecie, że wasza wyobraźnia jest rzeczywiście ostatecznym kreatorem. Gdy tylko to uświadomimy, otwierają się przed nami bramy do obfitego życia, które było nam obiecane, a my możemy w pełni cieszyć się jego owocami tu i teraz. Jednak większość z nas waha się przed wizualizowaniem siebie jako ważnych i szlachetnych jednostek, pewnych naszego wkładu w ten świat. Wahamy się, ponieważ podczas inicjowania tego procesu nasze zdolności rozumowania i zmysły często zaprzeczają prawdziwości naszego założenia. Wydajemy się być więźniami nieuświadomionego impulsu, który zmusza nas do kurczowego trzymania się znajomego świata, do opierania się wszystkiemu, co mogłoby nas z niego wyrwać. Przekazy starożytnych przekazywały tę mądrość przez symboliczne opowieści, ale niestety wielu z nas źle je zrozumiało, uznając je tylko za historię zamiast instrukcji, jak manifestować pragnienia. Wyobraźnia łączy nas wewnętrznie ze sferą możliwości, światem stanów istniejących w teraźniejszości jako potencjały, dopóki nie przesunie się naszego myślenia i nie zaczniemy trwać w nich. Istnieje znacząca różnica między zwykłym myśleniem o tym, czego chcesz w świecie, a myśleniem z perspektywy już posiadania tego. Pozwólcie, że podzielę się osobistym doświadczeniem. W 1933 roku w Nowym Jorku stary przyjaciel zapoznał mnie z niezwykłą mocą wyobraźni. Skierował mnie do 14, Rozdziału Ewangelii wg świętego Jana, gdzie usłyszałem następujący fragment: W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Idę przygotować wam miejsce. Przyjdę znów i zabiorę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem, i wy byli. Mój przyjaciel wyjaśnił mi, że centralną postacią Ewangelii jest ludzka wyobraźnia. Wspomniana siedziba nie była fizycznym domem w jakiejś niebiańskiej krainie, lecz reprezentacją mojego pragnienia. Nauczył mnie, że jeśli będę w stanie żywo wyobrazić sobie upragniony stan, wejść w niego i trwać w nim, zasypiając, zrealizuję swoje pragnienie. Postanowiłem wypróbować jego wskazówkę. Przez cały miesiąc, noc po nocy, w czasie przechodzenia w sen w Nowym Jorku, upodobniałem się do stanu spania w domu mojego ojca na Barbadosie. Pod koniec tego miesiąca moja rodzina wysłała mi zaproszenie na spędzenie zimy na Barbadosie i pojechałem tam na początku grudnia tego roku. To doświadczenie potwierdziło dla mnie moc tego wewnętrznego Zbawiciela.